Noc Muzeów to impreza kulturalna, która w Koszalinie odbywała się już po raz szósty. Co roku do tej inicjatywy przyłączają się kolejne miasta i instytucje. W tym roku w samym Koszalinie na nocne zwiedzanie mieszkańców zaprosiło aż 17 instytucji.
Od miesięcy to się wszystko nawiązuje, zaczyna się od tego, ile to ma kosztować i w ramach tego tak kombinujemy, żeby i był program bogaty, i duży asortyment, i dla dzieci, i dla dorosłych, i dla młodzieży, i żeby się zmieścić w kosztach.
Wystarczy zobaczyć tłumy w nietypowym muzeum, jakim jest archiwum, ale jednak dzisiaj pomysł na to, żeby pokazać Koszalin średniowieczny, jednak się sprawdza. Dzisiaj mamy pełny dziedziniec, wielu mieszkańców, zwłaszcza tych młodych, zainteresowanych historią. Myślę, że to jest fajna rzecz. Akcja, która z roku na rok się rozrasta, bo przypomnijmy, nie tylko tradycyjne muzeum, o którym zawsze pamiętamy, ale archiwum, ale kolejka wąskotorowa, Muzeum Wody. Myślę, że jest co zwiedzać, jest co się bawić, a to jest taka szczególna noc, bo dzisiaj można wejść wszędzie, można zobaczyć, można się o wszystko zapytać i żadne pytanie nie dziwi, więc ja życzę wszystkim mieszkańcom, żeby po prostu dzisiaj w trakcie Nocy Muzeów doskonale się bawili.
Dzisiaj mamy duży jest program u nas na dziedzińcu, bo to są jakby dwie imprezy razem. Noc Muzeów, nasz program, nasze święto i Targ Młyński. To jest dwie. Giełda kolekcjonerska to jest trzy. No i tutaj w związku z tym są zajęcia i w budynku, takie tradycyjne nasze muzealne, ale też również na zewnątrz. W związku z tym mamy koncerty, mamy zabawy, mamy pokaz mody, zaczęliśmy w ogóle dla najmłodszych teatrem, który był, jak widać było, żywiołowo odebrany i na tym, i to jest ładne, to na tym nam polega. I teraz w miarę upływu czasu będą dla coraz bardziej dorosłej ten. Tym bardziej, że chciałbym podkreślić, że to, co się u nas dzieje tutaj na dziedzińcu, to jest tylko jednym z elementów tej całości, a całość składa się z 17 jeszcze instytucji, które współpracują z nami. 17 w tym roku, dwie nowe. Dwie nowe poza tymi, które były, czyli wszystkie muzea nasze, wszystkie instytucje, które mają coś do pokazania. Na przykład archiwum otworzyło swoje szeroko podwoje, ale przecież nie tylko archiwum. One tam inscenizują, to jest bardzo <laughs> ładnie przygotowany dziedziniec, stroje z teatru i mają takie niespodziankę, ale tam będzie inscenizacja Porwania Księcia. Także to jest jakby daleko wychodzi poza zakres tego, co archiwum ma na co dzień, czym się zajmuje. To samo zresztą bardzo interesujące. Ja sam jestem ciekawy, Co będzie, bo te dwie nowe instytucje doszły, czyli komisariat na Krakusa i Wandy. Co może zaoferować komisariat ludziom zwiedzającym dzisiaj ten? Ale może, na pewno są to atrakcje, bo to są miejsca, na których się w przypadku niektórych ludzi, no może nie, ale większość społeczeństwa się nie ma doświadczenia z komisariatami na co dzień. Jest też Muzeum Starych Samochodów w Mścicach, to są te nowe. Ale mamy piękną wystawę, którą pomagaliśmy zrobić, zrobiliśmy w Straży Granicznej z okazji dwudziestolecia Straży Granicznej. Także to też jest wystawa bardzo interesująca, bo ona będzie tylko do poniedziałku. W poniedziałek ją rozbieramy. Także atrakcji jest bardzo dużo i te, co były, i te, co są. I myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Na dziedzińcu muzeum oprócz Targu Młyńskiego przygotowany był bogaty program artystyczny. Tradycyjnie już sporym zainteresowaniem cieszyły się wystawy muzealne, które, przypomnijmy, w tym dniu można było obejrzeć za darmo.
Byliśmy w muzeum z dzieciakami moimi, także oglądaliśmy wszystkie pomieszczenia, jakie były. No teraz idziemy coś zjeść.
Po raz drugi jestem, podoba mi się bardzo, dlatego drugi raz przyjechałem. Przyjechałem z Mielna, lepiej mi się podoba jak teraz na wieczór nad morzem.
Czy rycerz Józef zgadza się na podniesienie broni? Rycerskie zachowanie, brawo dla niego!
Najwięcej atrakcji i najwięcej zwiedzających spotkać można było w Archiwum Państwowym przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej.
Atrakcji wiele przygotowaliśmy, oczywiście nie sami, ale we ścisłej współpracy z Koszalińską Kompanią Rycerską. I zapraszamy, porywamy w podróż naszych wszystkich przybyłych do odległych czasów, do średniowiecznego Koszalina, czyli Castrum Cussalin, jak wspomina się nasze miasto w najstarszych dokumentach. Będziemy chcieli zaproponować, aby każdy miał szansę spróbować, jak przygotowano posiłki we wczesnej osadzie średniowiecznej, jak smakowała miętka świeżo parzona, ale także ile ważył rynsztunek rycerza, ile ważył miecz. Ale jednocześnie również będzie można przymierzyć stroje, obejrzeć stroje. Mamy piękne damy, gościmy dzisiaj na zamku, szlachetnych rycerzy, także każdy będzie mógł spróbować przenieść się wraz z nami w te odległe czasy. Naturalnie udostępniamy również dzisiaj komnaty zamku, w jaki przekształciliśmy Archiwum Państwowe. Z tego co wiem, cały czas cieszy się to dużym zainteresowaniem. Ustawia się kolejka do nas, to nas ogromnie cieszy, ale postaramy się oczywiście tą kolejkę jak najszybciej odciążyć.
By jeszcze bardziej przybliżyć mieszkańcom klimat średniowiecza, pracownicy archiwum na Noc Muzeów ubrali się w stroje z epoki.
Zdecydowaliśmy, że będzie to ciekawy moment, aby też pokazać, że historia jest nie tylko naszym zawodem, nie tylko naszą pracą, ale również naszą pasją i dlatego właśnie jako ludzie otwarci i myślę też chętni do takiego właśnie popularyzatorskiego przybliżania historii, zdecydowaliśmy wszyscy chętnie, nie było żadnego przymusu, od razu też uprzedzam, żeby właśnie wystąpić w strojach z epoki. Tutaj absolutnie serdeczne podziękowania i ukłony w kierunku naszego sąsiada, Bałtyckiego Teatru Dramatycznego.
Drodzy Państwo, suknia, w której, zakładam, mogłaby wystąpić księżna Zofia z Gryfitów, spokrewniona z Kazimierzem Jagiellończykiem, królem naszym.
Na chwileczkę mniej opancerzeni. Nasi kuchmistrze Koszalińskiej Kompanii Rycerskiej.
Księżna Zofia była matką naszego dzisiejszego bohatera, księcia Bogusława X Gryfity i rezydowała na zamku w Darłowie.
Obchody Nocy Muzeów oficjalnie otworzył prezydent Koszalina.
Zacni mieszczanie, w tym roku Archiwum Państwowe przeniesie nas w czasy średniowiecza. Ale żeby te czasy średniowiecza wiedzieć, zobaczyć, czym żyli mieszkańcy naszego szacownego grodu. Do tego są potrzebni ówcześni rycerze, a rycerz to miecz. Symbol honoru, symbol wiedzy, umiejętności i znajomości tamtego okresu. Drodzy rycerze Grodu Koszalin, przyjmijcie te dwa nagie miecze, aby nasi mieszkańcy, nasi mieszczanie przenieśli się również w czasy średniowiecza, w czasy początków Koszalina. Niech te dwa nagie miecze dobrze wam ku chwale i bezpieczeństwu Koszalina służą. A jest!
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi za ten jakże zacny podarek. Obiecujemy, że użyjemy go tylko w słusznej sprawie. Będziemy dzielnie pod Grunwaldem prezentować miasto Koszalin. A tymczasem zapraszamy pana prezydenta do oficjalnego rozpoczęcia całej tej naszej Nocy Muzeów, którą tutaj wspólnie organizujemy. I rozpoczniemy wystrzałem z artylerii.
Dzisiaj to kompania rycerska, która pokazuje nam średniowiecze, ale zeszłoroczne to kolejka wąskotorowa, która pokazała naprawdę, co zrobiła. To muzeum, gdzie stały kolejki, widok rzadki w Polsce, gdzie do muzeum ustawiają się kolejki, gdzie trzeba czekać godzinę, półtorej na to, żeby wejść po prostu do muzeum. I to mnie jako prezydenta naprawdę bardzo cieszy, a przy okazji robimy to w troszeczkę innej atmosferze, nie tej typowej wycieczki, typowego zwiedzania takiego, bo jesteśmy w muzeum, więc zwiedzamy. Przy tym jest trochę zabawy, trochę odkrywania tej historii, ale takie z przymrużeniem oka. I to jest właśnie ta magia tej Nocy Muzeum, która ściąga tylu ludzi do placówek kultury.
Noc Muzeów to jedna z najbardziej znanych i lubianych imprez w roku, nie tylko w Polsce, ale również w Europie.
Cieszę się, że Miasto szczególnie kładzie nacisk na to, żeby część dokumentacji i no szczególnie dokumentów, bo wiadomo, że sytuacja wojny i innych to jest trudno odtworzyć, ale ludzie wracają do swoich korzeni w jakimś określonym czasie. No i myślę, że jak człowiek skończy te 15 na każdym boku, to inaczej patrzy na ten świat. I jest dobrze, żeby przy okazji dzieciom po prostu w ten sposób przekazać historię.
Pierwszy raz jestem, coś wspaniałego. Te pokazy też widzę pierwszy raz.
A Archiwum Państwowe znał pan wcześniej? Przychodził pan tutaj?
Nie, pierwszy raz jestem. Także podziwiam to i naprawdę jest coś wspaniałego.
Bardzo dobra, bo przybliża historię. Podejrzewam, że i dla każdego pokolenia.
Jest teraz pani w Archiwum Państwowym. Czy planuje pani jeszcze inne placówki odwiedzić?
No z koleżanki akurat pierzchły, więc my myślimy, że pójdziemy na pewno do Świętej Gertrudy, do kościółka, bo jest otwarty z tego co wiemy. No i przede wszystkim interesuje nas w środku archiwum, w sensie jak są przechowywane dokumenty, bo wiadomo, że to jest specyficzny rodzaj szaf i klimatu. I koleżanki namawiają, że przejdziemy potem do muzeum, chociaż nie znamy dokładnie programu, bo specjalnie przyszliśmy tutaj, żeby archiwum obejrzeć po raz pierwszy, bo do tej pory było przed muzeum i korzystałyśmy cały czas od początku.
I jak wrażenia?
No, zawsze są o tyle miłe, dlatego że ja jestem miłośnikiem historii i można powiedzieć, na własną troszkę rękę szukam pewnych interesujących mnie tematów, a jednocześnie podoba mi się to, że kładzie się szczególny nacisk na odtworzenie starej części dokumentacji, bo na przykład każdy ma z nas jakieś korzenie i chętnie bym też sięgnęła do korzeni swojej rodziny, pradziadów i dziadów. Tym bardziej, że z domu jestem Krzyżanowska i to z tych Krzyżanowskich, gdzie jest ulica Juliana Krzyżanowskiego, bo to jest jeden z moich dziadka, pradziadka, brat. Także to też całkiem przypadkowo o tym się dowiedziałam. Kiedy umarła moja babcia, która też za Alfonsa Krzyżanowskiego wyszła za mąż, a nazywała się z domu Nowaczyk i brała udział w strajku dzieci wrzesińskich, moja prababcia we Wrześni, więc to wszystko, ta historia się w jakiś sposób łączy.
Już chyba czwarty czy piąty raz. Jak mam czas, jestem na miejscu, to patrzę.
I co pani najbardziej lubi oglądać? Czego pani szuka?
Znaczy się najbardziej no, chodzi mi o historię, prawda? W muzeum. Co roku stoję w tej drugiej kolejce i co roku mi się podoba, bo co roku są inne sale.
Bardzo fajna. To już jest parę lat w Polsce i tak zwiedziłam w Szczecinie parę muzeów i w Koszalinie w zeszłym roku byłam właśnie.
A dzisiaj jak się pani tutaj podoba w Archiwum Państwowym?
Fajnie jest. Fajne, fajne pomysły dla dzieci, dobre zabawy.
Którego?
I to ostatnia walka w tym sezonie.
Frekwencja jest duża, bardzo się cieszymy, bardzo na to też liczyliśmy. Powiem, że po doświadczeniach z ubiegłego roku, kiedy tylko na krótki czas, na zaledwie 3 godziny otworzyliśmy podwoje naszego archiwum, bardzo licznie przybyli do nas mieszkańcy i uznaliśmy, że w tym roku musimy stanąć na wysokości zadania i nieco dłużej zaprosić do nas. Też przyznam, że staraliśmy się mocno, mocno też rozpropagować tą ideę, zresztą bardzo pozytywną, jaką jest w ogóle Noc Muzeów i oczywiście nie tylko nasza instytucja, ale przecież i muzeum, i bardzo licznie i Muzeum Wody, i wiem, że Komenda Miejska Policji również otwiera swoje podwoje na dzisiejszy wieczór, także to jest, myślę, bardzo oczekiwany też dzień w roku. Bardzo dobrze się wkomponował, wpisał w społeczeństwie i dlaczego nie zaproponować czegoś ciekawego.
W Archiwum Państwowym dużym zainteresowaniem zwiedzających cieszyły się pomieszczenia, w których przechowywane są dokumenty. Przed budynkiem zaś można było m.in. spróbować podpłomyków, chętnych nie brakowało.
Co pani tutaj dzisiaj ciekawego robi?
Podpłomyki.
Jak to się robi?
Jak widać.
Dlaczego akurat podpłomyki?
Bo to jest wczesnośredniowieczne pożywienie.
I z czym jadano podpłomyki?
Co kto miał, jakiś dżem, jakieś smarowidło, bo miód był tylko u szlachty, bo u biednych nie było miodu.
Fenomen Nocy Muzeów polega na tym, że przez jeden wieczór w roku instytucje, które na co dzień nie są odwiedzane tłumnie, goszczą tysiące mieszkańców.
Jak to u nas wszyscy zaganiani, nie mają czasu na... Wiadomo. Troszeczkę jest też wina trochę szkół, nie uczą historii tak, jak powinno być.
Mnie się też wydaje, że to są koszty, bo jednak patrząc tam bilety są jednak drogie. No a poza tym czas mi się też wydaje, że teraz dzisiaj jest fajna pogoda i po prostu jest czas.
Według mnie wydaje się jest to, że są przygotowane dodatkowe atrakcje. Na co dzień ludzie, powiedzmy sobie szczerze, nie mają czasu, nie chce im się, no pójdą do muzeum, zobaczą, obejrzą, wyjdą, tak? Natomiast jeśli w trakcie są dodatkowe atrakcje, typu właśnie jak na przykład u nas w Archiwum Państwowym są jakieś walki, jest coś się dzieje, huki, wystrzały, przyciąga to ludzi, tak? Przychodzą zobaczyć, co się dzieje, a przy okazji idą zobaczyć, co się dzieje w środku, tak? Więc można powiedzieć, że te dwie rzeczy współgrają ze sobą i elegancko to się wszystko sprawdza.
I jak co roku do obchodów Nocy Muzeów przyłączyła się Koszalińska Kompania Rycerska.
Nam się to bardzo podoba i wpisujemy się w to. Noc Muzeów, sama nazwa muzeum mówi, że mówimy o czymś starym, historycznym, no a my tacy jesteśmy, <laughs> więc trudno, żebyś nas nie było tutaj.
Dzisiaj mamy różne pokazy, między innymi łucznicze, pokazy walki, można pograć w gry średniowieczne, również postrzelać z łuku, to nie tylko pokazy. O godzinie 22:30, 23:00 będzie inscenizacja bitwy. Dokładnie będzie to porwanie księcia Bogusława X, będzie to pewne odtworzenie wydarzeń, które się zdarzyły w tamtych czasach.
Zwiedzający, przede wszystkim ci najmłodsi, najbardziej zainteresowani byli zbroją rycerską. W specjalnym namiocie mieli możliwość przymierzenia jej.
Najczęściej chcą przymierzyć to wszystko, co tam jest, zakładają na siebie, nie pytając, jak to się zakłada, tylko <laughs> zakładają, jak im się wydaje, co prawda nie zawsze jest to poprawnie. Zawsze służymy pomocą, opowiadamy, co to jest, do czego służyło, jak to można założyć, jak tego się używało. Głównie elementy zbrojne interesują.
Na terenie archiwum mieszkańcy Koszalina mogli nauczyć się lub podszkolić swoje umiejętności w strzelaniu z łuku. Po raz kolejny w Noc Muzeów zaangażowało się Towarzystwo Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki. Przy zabytkowej lokomotywowni można było zobaczyć stare tabory. Specjalnie na tę okazję o północy ruszyła ciuchcia do Bonina.
Towarzystwo Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki już po raz kolejny organizuje Noc Muzeów. W tym roku udało nam się również uzyskać dofinansowanie z Urzędu Miejskiego w Koszalinie w wysokości 1800 zł. Podczas imprezy, która odbywa się w lokomotywowni Koszalińskiej Kolei Wąskotorowej, organizator przewidział wiele atrakcji, takich jak między innymi pokaz taboru kolejowego, przejażdżki drezyniami ręcznymi. Można zobaczyć wystawę, która została stworzona na lokomotywowni podczas warsztatów organizowanych przez studentów Instytutu Wzornictwa Politechniki Koszalińskiej. Można zobaczyć filmy kolejowe, a w nocy uruchomiony zostanie specjalny pociąg nocny do Bonina.
Co roku uczęszczamy na takie po prostu wypady, gdzie się coś dzieje, na przykład w Koszalinie jesteśmy, uczęszczamy wnukami, tutaj wnuk się <laughs> też bawi.
Obecnie ludzie, przypuszczam, że mało chodzą do muzeum i to jest super sprawa.
Który raz już pani uczestniczy?
No akurat pierwszy raz. <laughs> Za namową córki.
I co pani dzisiaj już oglądała, albo może ma pani jeszcze w planach coś do zobaczenia?
My w Archiwum Państwowym i teraz przyszliśmy tu na występy córek.
O 22 swoje drzwi dla zwiedzających otworzyła koszalińska katedra.
Same świątynie są zabytkami. Zatem stąd ten pomysł, aby również takie spotkanie poświęcić nocne właśnie w naszej świątyni, najpiękniejszym i najważniejszym zabytku naszego miasta.
Do archiwum wróciliśmy wieczorem na pokaz mody średniowiecznej.
Ble wyt ti'n mynd, medda dibyn o Dobyn? Ble wyt ti'n mynd, medda Richard wrth Robin? Ble wyt ti'n mynd, medda John? Ble wyt ti'n mynd, medda'r newyddion? Rwy'n mynd tua'r cob, medda dibyn o Dobyn. Rwy'n mynd tua'r cob, medda Richard wrth Robin. Mynd tua'r cob, medda John. Mynd tua'r cob, medda'r newyddion.
Przed 23 w koszalińskim archiwum zaprezentowano inscenizację historyczną przedstawiającą porwanie księcia Bogusława X.
Wyrok ogłosimy po wybrzmieniu trąbity Wojaworka. Wolę księcia ogłosił herold.
Czynimy wszemi wobec naszym listem wiadomym, co w sprawie naszej z miastem Koszalinem postanowione zostało. Niechaj zatem obecni i potomni wiedzą, że zuchwalstwo, jakim się mieszczanie z Koszalina wykazali, zamek nasz w Sianowie najeżdżając, godne jest potępienia i zadośćuczynienia należnego wymaga. Stąd też my, książę Bogusław, rozkazujemy zburzyć do fundamentów bramę miejską, która była świadkiem owego haniebnego czynu, jakim było pojmanie nas i zniewolenie. A żeby też kara stosowną do winy była, rozkazujemy wam 3000 złotych guldenów, zezwalamy wam, nas z małżonką księżną oraz licznym naszym dworem, ucztą wystawną w Koszalinie podjąć, której też koszalińscy mieszczanie radować się i weselić przez 3 dni mają. Wolę naszą zacni świadkowie poświadczyli, wśród których pan wasz i nasz przyjaciel, biskup kamieński Majorius de Fremago, także był obecny. Dokument nasz, pieczęcią uwierzytelniony, wystawiamy na zamku w Białogardzie w roku pańskim 1481.
Tysiące mieszkańców, jeden wieczór, 17 instytucji kultury i niezapomniane wrażenia. To najlepsze podsumowanie tegorocznej Nocy Muzeów.